On również jest weteranem wojennym. On brał udział w II wojnie światowej. Na widok tego samolotu wojska niemieckie, no myślę, że ich tam naprawdę stawały im włosy dęba. On właśnie brał udział również w desancie w Normandii. To jest samolot, który w czasie wojny, no jest niewiarygodna rzecz. Osiągnięto prędkość produkcji. Proszę Państwa, co godzinę na świat przychodził nowy egzemplarz tego samolotu. Piloci mówią, że najlepszym zastępcą dla DC-3 jest inny DC-3. To jest kapitalny samolot. Prawie 29 metrów rozpiętości skrzydeł, około 20 metrów długości. Proszę Państwa, on no, jest również paliwożerny, 380 litrów na godzinę i co ciekawe, te silniki również konsumują olej w ilości 7 litrów na godzinę.
Co jeszcze jest takiego zachwycającego, że on kiedy lata, to jest taki styl, że właściwie jakby był jakimś tutaj lordem wśród innych lotniczych maszyn.
Bo jest to.